Ósmy odcinek za nami dzisiaj. Znowu bardzo szybki odcinek w jednym miejscu przez trzydzieści kilometrów. Nie odpuszczaliśmy gazu ani na sekundę nawet, czyli cały czas pełny gaz. I około tam stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu jechaliśmy. Końcówka z dużymi wydmami, słaba bardzo widoczność przez, przez to, że słońce pada z góry i nie ma cienia, więc ciężko było zorientować się, gdzie jest w ogóle dobra trasa. Dzisiaj mieliśmy błąd nawigacyjny na dwie trzy minuty, więc trochę tego szkoda. A poza tym, e, jesteśmy zadowoleni, bo trzymamy grupę tutaj najszybszych, więc, e, więc z tego bardzo się cieszę.
Some places was really tricky, and, and the last section in the dunes, for me the cap was not correct, like everybody was going, and we had to look for a waypoint, and I just decided to go to the um, different direction than anybody else. It was not the good one, so we looked a bit. I think we lost about two minutes, but that's part of the game. The rest was quite nice stage, again very fast, but tricky in some places.